W Radiu Ziemi Wieluńskiej witam bardzo serdecznie wójta gminy Rusiec, pana Dariusza Woźniaka. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry.
Dziękuję za, za, za przybycie do studia, miło nam pana gościć i mam nadzieję, że odpowie nam pan na kilka pytań, które przygotowaliśmy specjalnie na dzisiejsze spotkanie. Zacznijmy może od dobrej wiadomości, a nawet bardzo dobrej. Będzie wybudowana schetynówka w gminie Rusiec. Państwo na dziewięćdziesiąt procent są pewni, że dofinansowanie dostaną, tak?
Tak. No jest to oczywiście ogromna radość dla mnie, ale szczególnie dla mieszkańców, a szczególnie dla mieszkańców tej wioski, w której tą drogę zamierzamy wybudować. Mam na myśli tutaj Korablew, Zagrodniki. Jest to <clears throat> jedna z ważniejszych, można powiedzieć, i ostatnich jednocześnie dróg na terenie gminy Rusiec, która nie ma jeszcze powierzchni asfaltowej.
Dość długa trasa, czterokilometrowa.
Tak, jest to dosyć długa trasa, jest to długa wioska, wioska ułożona wzdłuż, wzdłuż tej drogi, bo jest to jedno sołectwo, sołectwo Korablew składające się jeszcze z podsołectwa właśnie Zagrodniki. No wartość tej inwestycji, jak tutaj odległość mówi, no jest ogromna, czyli całość inwestycji zamyka się w kosztorysie ponad trzy miliony złotych. Z tego <clears throat> z tak zwanej schetynówki jest możliwość pozyskania pięćdziesiąt procent, czyli ponad pół, półtora miliona złotych. Dla budżetu gmin, gminy Rusiec są to ogromne pieniądze, bo, bo to stanowi około dziesięć procent budżetu.
Rozumiem, czyli już niedługo, mam nadzieję, zostanie podpisana umowa i państwo pieniądze dostaną, zostanie rozpisany przetarg.
No, yy, chciałbym, żeby pa-, słowa pani redaktor były słowami proroczymi, żeby tak się stało. Yy, procedura mniej więcej wyglądała w ten sposób, że najpierw znaleźliśmy, zna-, znaleźliśmy się na tak zwanej liście rankingowej. Następnie dzisiaj otrzymałem wiadomość, że znaleźliśmy się już na liście ostatecznej, to znaczy, że minister M S W I A już podpisał, czyli zatwierdził te dane pani wojewody i znaleźliśmy się na tej liście ostatecznej. W tej chwili oczekuję tylko na właśnie sygnał, że mam pojechać do pan, pani wojewody i tą umowę podpisać.
Umowę podpisać.
No to będzie dla mnie wielkim, wielką radością i wielkim szczęściem, bo ten dwa tysiące dziesiąty rok, tak jak kiedyś u Państwa już tutaj miałem przyjemność powiedzieć, no, będzie tym rokiem, w którym można powiedzieć, że gmina Rusiec będzie zas-, zasfaltowana i w ten sposób zrealizuje moje hasło wyborcze sprzed ośmiu lat, że wójt łaski nie robi, jak zrobi kawałek drogi.
Czyli droga będzie zrobiona. I jakie są procedury? Jak dużo czasu potrzebuje pan, żeby ogłosić przetarg i zacząć budowę po podpisaniu tej umowy?
To znaczy, <clears throat> myślę, że tutaj zbyt dużych odwołań nie będzie, więc taka standardowa procedura to jest około trzech miesięcy.
od ogłoszenia przetargu. <clears throat> Więc jestem przekonany, że powiedzmy wczesną wiosną te prace będą mogły być rozpoczęte, tak żeby jeszcze w tej kadencji spokojnie te prace zrealizować i oczywiście rozliczyć wniosek, rozliczyć się z wojewodą i, i z ministerstwem.
Panie wójcie, a jak wygląda budżet na dwa tysiące dziesiąty rok? Czy został już zatwierdzony w gminie Rusiec?
To znaczy zgodnie z obowiązującymi, z obowiązującym prawem każda gmina jest zobowiązana do piętnastego listopada, każdy wójt jest zobowiązany do piętnastego listopada przedstawić projekt budżetu. I taki projekt budżetu również przedstawiłem. Ten projekt został wysłany do Regionalnej Izby Obrachunkowej. W tej chwili oczekujemy na zatwierdzenie tego projektu. W chwili, kiedy uzyskamy przez R I O zatwierdzenie tej propozycji projektu, mamy zaplanowaną na dwudziestego grudnia sesję budżetową i na tej sesji ja tą projekt budżetu przedstawię radnym, no i mam nadzieję, że radni ten budżet przyjmą. Oczywiście,
Zaraz przed świętami, mam nadzieję, że będzie to dobry plan.
no też mam nadzieję, że to będzie plan. Jest to, powiedzmy, związane właśnie z tym rokiem dwa tysiące dziesiątym, między innymi z tą schetynówką, gdzie chcielibyśmy jak gdyby wcześniej już mieć, mieć możliwość ogłaszania przetargów, przystąpienia do i następnie przystąpienia do realizacji tych, tych zadań. No jest to ostatni rok w drugiej kadencji, no jest to tak zwany rok wyborczy, więc na pewno, na pewno nieco niektórzy mieszkańcy mogą to traktować jako kiełbasę, kiełbaskę wyborczą, natomiast ja to traktuję jako zwykły rok w, każd-, w, każd-, w każdej kadencji, którą do tego czasu funkcjonuje jako wójt gminy, jako powiedzmy no mój obowiązek, czyli każdego roku jest...
Czyli będzie pan po prostu robił swoje, tak?
Będę robił swoje, każdego roku jest wykonywanych wiele, wiele różnego rodzaju zadań, wiele różnego rodzaju inwestycji. Tutaj pragnę dodać, że oprócz tej drogi w Korablewie, na którą pozyskujemy pieniądze z ministerstwa, z M S W, również równolegle będą, będą budowane jeszcze inne drogi. Na przykład w projekcie budżetu mamy zaplanowaną, zaplanowaną drogę w Wicentowie, mamy również zaplanowaną drogę w, do Malińca, jak również do jeszcze innych miejscowości w naszej gminie, tak żeby no, wszystkim mieszkańcom w naszej gminie jeździło się w miarę, w miarę dobrze i wygodnie po tych wszystkich drogach na terenie gminy.
Panie wójcie, oprócz tej działalności gospodarczej i statutowej prowadzą państwo również szereg działań pozastatutowych. Powiedział mi pan właśnie przed naszą rozmową, że niedługo przed świętami, w tym okresie świątecznym, tak ważnym dla każdego z nas i dla każdej rodziny, organizują państwo również spotkania dla osób samotnych.
Tak, tak jak pani redaktor tutaj podkreśliła, Każda gmina, tak również i moja gmina, ma swój obowiązkowy zakres działania, czyli obowiązek statutowy, budowanie, remontowanie, utrzymywanie tego, co jest na terenie gminy. Ale oprócz tych bardzo ważnych, obowiązkowych zadań jest wiele, wiele płaszczyzn, wiele, wiele dziedzin, gdzie potrzebne są takie działania ludzkie, działania związane z odruchem serca. Między innymi właśnie siódmy raz już będzie na terenie naszej gminy organizowana Wigilia dla samotnych. Ta Wigilia cieszy się ogromnym uznaniem i ogromnym zainteresowaniem. W każdej z tych Wigilii uczestniczy od dwustu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu osób. Jest to dosyć duża rozpiętość, ale jest to spowodowane, spowodowane tym, że e, powiedzmy większość uczestników tej Wigilii dla samotnych to są ludzie starsi, więc niekiedy zdrowie, niekiedy pogoda decyduje o tym, czy większa grupa, grupa e, ludzi uczestniczy, czy mniejsza.
Czy mniejsza dotrze.
E, Także, tak jak pani redaktor tutaj e, zauważyła, e, siódmy raz na terenie naszej gminy będzie organizowana Wielka Wigilia dla Samotnych. Ale <clears throat> oprócz tej przedświątecznej działalności również jest wykonywanych innych wiele różnego rodzaju działań, które nie są naszym obowiązkiem, które nie są obowiązkami statutowymi, na przykład, a jednak się dzieje.
A jednak się dzieją, tak?